Dzień dobry, nazywam się Dariusz Sędek, jestem dyrektorem wydawniczym z wydawnictwa Nasza Księgarnia.
Czym zajmuje się wydawnictwo Nasza Księgarnia? Co wydaje?
No, jesteśmy jednym z najstarszych wydawnictw na polskim rynku. Od 90 lat wydajemy książki dla dzieci, ale nie tylko, bo wydajemy książki dla młodzieży, dla dorosłych. Mamy dużą ofertę dla kobiet. Naszą jakby flagową książką, czy naszą flagową autorką jest pani Gutowska-Adamczyk, ale oczywiście mamy też Babie Lato, to jest seria skierowana do kobiet około 20-30 lat. No i oczywiście wszyscy, którzy czytają, wychowali się na serii Poczytaj mi mamo.
A czy wydajecie również książki elektroniczne? Jeśli tak, to jakie?
Wydajemy książki elektroniczne, wydajemy e-booki, wydajemy audiobooki. Tak, są dostępne w całej sieci księgarskiej, również u nas na stronie www.nk.com.pl.
Czy czytelnictwo współczesne, czytanie książek elektronicznych jest popularne? Jak widzicie, czy ten rynek się rozwija, czy warto w to inwestować? Jak to jest z waszej strony?
Zdecydowanie rynek się rozwija. Wydaje nam się, że jest to przyszłość. To znaczy, mam takie wrażenie, że ludzie są bardziej mobilni, wszystko mają w telefonie, w komputerze i te książki elektroniczne, zarówno e-booki, jak i audiobooki, tak, zdecydowanie są jakby przyszłością. Natomiast nie negujmy książki tradycyjnej. Pamiętajmy o tym, że książka tradycyjna jest zawsze najlepszym prezentem. <laughs>
Rozumiem. My organizujemy kampanię czytelniczą promującą nowoczesne, współczesne czytelnictwo. Włącz książkę, włącz czytanie. Stąd moje pytanie o książki elektroniczne, do nich wrócę. Proszę mi powiedzieć, które z tych książek, jeśli pan ma taką informację, najlepiej się sprzedają, albo których oczekuje czytelnik? Czy czytelnik może zgłasza się do was z prośbą o wersje elektroniczne którychś wybranych książek? Jeśli tak, to których?
Zdecydowanie to jest literatura kobieca, literatura dorosła. Książki dziecięce no nie mają. Myślę, że rodzice jakby wolą, żeby dzieci obcowały z papierem, żeby bawiły się książką. I książki elektroniczne dla dzieci, no to jest jakiś zupełny margines. Natomiast książki dla dorosłych, kobiece, czy kryminały, które również mamy w ofercie, tak, sprzedają się całkiem nieźle. Dobrze sprzedaje się również fantasy młodzieżowe, bo to jest jakby domena młodych ludzi, którzy potrafią korzystać z internetu, często mają czytniki czy telefony i nie boją się tej nowej formy.
Mówi się o tym od wielu lat, że czytelnictwo w Polsce spada. Ostatnio są głosy, że nieprawda, że wzrasta. Czy książka elektroniczna się do tego przyczynia, że to czytelnictwo się rozwija i jest etap wzrostu, czy może tego wzrostu w ogóle nie ma?
Tak jak mówiliśmy na panelu, właściwie większość prelegentów zgodziła się co do tego, że Tak naprawdę nie sięgnie po książkę elektroniczną ktoś, kto nie czyta. To jest bardzo prosta historia. Jeżeli jesteś czytelnikiem książki tradycyjnej, to będziesz czytać książkę elektroniczną. Oczywiście nadchodzą nowe pokolenia, które być może w przyszłości, oby nie, nie będą sięgać nigdy po papier. Ale myślę, że ich rodzice jeszcze będą im kupować książki papierowe, jak będą dziećmi. Więc to jest trochę tak, że jeżeli ktoś czyta, to będzie zawsze sięgał po audiobooka czy e-booka. A jeżeli ktoś nie czyta, to nie sięgnie po e-booka ani audiobooka i nie ma co go namawiać, bo on nigdy w życiu nie czytał książki. No są tacy ludzie, niestety.
Ale są też ludzie, którzy nie czytają, ponieważ nie mogą. Mają to czytanie z jakiegoś powodu utrudnione. Są to osoby chore, są to małe dzieci, są to dyslektycy, są to osoby starsze, osoby niewidome. Czy nie warto pozyskiwać takiego czytelnika i czy coś robicie, żeby takiego czytelnika pozyskać?
Oczywiście, no, bardzo, bardzo jakby podstawową historią, jeżeli chodzi o pozyskiwanie takiego czytelnika, są audiobooki. Audiobooki powodują, że nie dość, że można jakby przeczytać książkę nie czytając jej, czyli odsłuchać, to w dodatku jeszcze jest wartość dodana, czyli aktor, lektor, który potrafi do książki dodać swój koloryt, talent. Czasami jest to bardziej fascynujące niż sama książka papierowa, więc myślę, że tutaj mam do czynienia z czymś, co jest bardziej niż książka papierowa. Tak jak mówiłem na spotkaniu, do książki papierowej można dołożyć piękne ilustracje, natomiast do audiobooka można dołożyć świetnego lektora.
Dzisiaj podczas panelu, który organizowaliśmy tutaj na targach krakowskich, rozmawialiśmy również o piractwie. Ma pan zdecydowane zdanie na temat piractwa w internecie, ściągania plików nielegalnie. Proszę nam o tym opowiedzieć.
Tak, zdecydowanie uważam, że piractwo nie jest największym problemem wydawnictw. Oczywiście trzeba walczyć z ludźmi, którzy nielegalnie dystrybuują książki i na tym zarabiają. Natomiast nie uważam, żeby piractwo było największym problemem polskiego rynku książki. Bo jeżeli patrzymy na badania, i to wiele razy mówiłem w różnych mediach, jeżeli patrzymy na badania, to tak naprawdę największym użytkownikiem rynku jest tak zwany pirat. I on płaci za książki, które ściąga z sieci, sprawdza, czy są fajne, czy go interesują. To on ściąga film, a później idzie do kina i płaci za to. Tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli ktoś nie czyta, jeżeli nie będzie czytał, no to w żaden sposób nie będzie czytał książek elektronicznych. Jeżeli nie czyta książek papierowych, gazet, po prostu go to nie interesuje. Tak samo piraci, jeżeli ściągają dobra kultury za darmo, nielegalnie, To znaczy, że ich to interesuje. Natomiast, podkreślam, warto walczyć z ludźmi, którzy na tym zarabiają, którzy kradną i sprzedają to, na co pracują redaktorzy, autorzy, dystrybutorzy, wydawnictwa. To bez dwóch zdań na pewno warto zwalczać.
Wydajecie książki papierowe od wielu lat, a książki elektroniczne od, jak rozumiem, niedawna. Czy ten proces wydawniczy jest tak samo skomplikowany w wypadku książki elektronicznej, wymaga tak samo wielkiego zespołu pracowników, bo wiadomo, że nad książką papierową pracują redaktorzy, korektorzy, oczywiście graficy, skład, na pewno zbieracie się w zespoły, które oceniają, który tekst warto wydać, który nie. Czy to samo się odbywa, czy te same procesy zachodzą podczas wydawania książki elektronicznej, czy tutaj pojawia się jakiś nowy element albo któreś elementy są wyeliminowane?
Pojawiają się nowe elementy pod tytułem korekta przed konwersją i firma konwertująca na zewnątrz. I to jest tyle, ponieważ książka papierowa jest redagowana przez redaktorów, przygotowywana przez korektę, przez dział DTP, po czym wraca do osoby, która te znaczniki, które DTP wkłada, musi usunąć i przekazuje ten plik do firmy zewnętrznej, która robi konwersję. I pracujemy z nimi od kilku lat, jesteśmy pionierem na rynku e-booków, myślę. Mamy świetnie wypracowaną jakby współpracę, więc większość naszych nowości pojawia się w wersjach elektronicznych.
Czy w Polsce jest wiele firm, które konwertują? Czy znalezienie takiej firmy było dla Was łatwe, trudne? Jak ten rynek tutaj wśród tych firm się kształtuje?
To zależy od podejścia. Nam zależy na jakości książek i zarówno papierowych, jak i elektronicznych. Więc szukaliśmy firmy, która... Oczywiście konwersję można zrobić za darmo w internecie, ściągnąć film, jakiś program, który nam skonwertuje dany plik, ale będzie miał mnóstwo błędów, dziury, nie będzie się przerzucał, nie będzie można wrzucić do niego ilustracji na przykład, co jest dosyć istotne dla nas. Więc mamy firmę, którą sprawdziliśmy, która pomogła nam w tym całym procesie decyzji o tym, jak konwertować książki. I to jest już taka współpraca ustalona od kilku lat. Myślę, że dla niektórych może być to problem. Widziałem źle skonwertowane książki. Zdarza się. Natomiast my dbamy o jakość, zarówno książki papierowe, jak i elektroniczne. Nie chcemy być kojarzeni z kiepską jakością.
Pan Piotr Bolek, który na serwisie Elip pisze artykuły na temat czytelnictwa, między innymi na temat wydawnictwa, wydawania, procesu wydawniczego, napisał, powiedział, że dzisiaj w Polsce wiele e-booków jest źle zrobionych, że czytelnik nie sięga po e-booka między innymi dlatego, że one są beznadziejnej jakości, że nie niosą z sobą wartości estetycznych ani treści odpowiednich. Tak to przynajmniej rozumiem. Czy pan się z tym zgodzi?
Tak, dokładnie, to jest to, co powiedziałem. Dbamy o jakość i zależy nam na tym, żeby e-book był zrobiony dokładnie tak jak książka papierowa, albo przynajmniej tak jak książka papierowa, albo w jakimś stopniu Żeby nie był gorszy. Bo czasami są ograniczenia techniczne, nie da się zrobić ilustracji w takim stopniu jak w książce papierowej, nie da się poczuć papieru. Wiadomo. Natomiast tak, zgadzam się całkowicie, że często złe konwersje na e-booki odstraszają klientów.
A po czym czytelnik ma poznać, że to jest dobra konwersja, dobra książka, czy będzie... Bo ja rozumiem, że idąc do księgarni, biorę książkę do ręki, tą papierową, przeglądam, oglądam, widzę, jak jest wydana i sama się decyduję. A jak mam zdecydować, jak mam wybrać wśród plików cyfrowych, który z nich jest dobrze wydany? Czy coś robicie ku temu, żeby ten czytelnik mógł zobaczyć ten plik cyfrowy, zanim go kupi?
No to jest dobre pytanie, natomiast odpowiedziałbym na nie pytaniem, co jest niegrzeczne, ale odpowiedziałbym pytaniem. Czy pani jest w stanie określić, czy książka się pani spodoba po blurbie z tyłu? Nie. To jest tak, że czytelnik sam będzie oceniał, czy mu się podoba ta konwersja, czy nie. My możemy dołożyć starań, żeby naszym zdaniem była jak najlepsza. Natomiast jeżeli chodzi o czytelnika, no nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co mu się spodoba. Być może będzie lubił tą złą konwersję. <laughs> Nie mam pojęcia.
To jeszcze ostatnie pytanie. Czy prowadzicie ze swoimi czytelnikami dialog? Czy dowiadujecie się, jakie są ich potrzeby? Czytelnictwo się zmienia. Technologie wprowadzają nowe elementy do czytelnictwa. Czy czytelnicy komunikują wam swoje potrzeby?
Oczywiście, że tak. Mamy konto na Facebooku, zapraszamy, Nasza Księgarnia. Mamy konto na YouTube, gdzie prezentujemy nasze filmy promocyjne. Można na nas napisać, to nie są tajne adresy mailowe, jak pani zauważyła, można nas znaleźć w sieci.
Ale, panie Dariuszu, czy tak się dzieje?
Naszaksięgarnia.pl. Tak, tak się dzieje.
A co najczęściej czytelnicy piszą, jeśli w ogóle piszą?
Zależy którzy. Nastolatki pytają się o kolejne części serii, które im się spodobały. Biblioteki pytają się o jakby techniczne sprawy związane z tytułami, które będziemy wydawać, kiedy one pojawią się, ponieważ czytelnicy się pytają. Generalnie są to czytelnicy, którzy chcą być w kontakcie z wydawnictwem. Głównie podoba im się to, co wydajemy, więc pytają się o kolejne rzeczy.
Mają do was zaufanie. Dziękuję. <laughs> Dziękuję serdecznie, gratuluję, oby tak dalej. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.